Pako! Chodź, kebaba. Już nie zjem. Patrzcie. O matka, on jest słodki. On jest taki. A jest to... No taka nie pokażę. Jak słodko to wcina. Matko, matko, matko. Oh my god. Dzisiaj jestem w kapciach. Tylko, że nie, nie wywal tego. Masz się jak prawdziwy no gentleman. Pako, siad. A to sobie nuję. Kurczę, ale mu ślina leci. Ja już nie znam nawet już kęsa kebaba. Uj, obczynił pudełko. Ej, pomóc ci? A! I can, I can be the love. I... Fuj, wszystko tutaj obczynisz. Dobra, masz to. Masz to, tylko nawet nie chcę dotykać. I can... Masz to jeszcze jak prawdziwy gentleman. Tylko, że tego pudełka to nie rozwal. Rozwal już pudełko, ma to gdzieś. Jak on to fajnie co zjada. I on tego niby zjadł. Pako! I on tego niby zjadł. To on to całe już zjadł. Boże, tego było... Nie wiem, Boże, dobra, to ja już nie idę, to ja ciebie tutaj zostawiam. Pajo, pajo.